To by był mój ulubiony sklep, jakbym mieszkała w Ameryce. Śmietana kwaśna w jakim opakowaniu, fajna. To było moim marzeniem spróbować właśnie tych pierożków. Na serio. Hello! Mam tutaj dwie butelki herbaty. Jedna to jest... I będę wiedziała, że był to najszczęśliwszy moment w moim życiu. Ojeny! Zaraz się wzruszę, popłaczę.
Once in a while I act like no one knows me, but I can with my eyes closed. Yeah, my fun, I think I like it. I don't miss home. Once in a while I act like no one knows me.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Zabieram Was dzisiaj do sklepu Trader Joe's. Jesteśmy w Ameryce i to jest must. Trzeba zobaczyć ten sklep. Jejka, to było moim marzeniem i właśnie tam idziemy. Chodźcie. Zbliżamy się już do sklepu. A, tak właśnie, mi się chce krzyczeć. Jesteśmy przy Trader Joe's. Ja.
Wyobrażałaś sobie, oglądałaś i teraz masz.
I widzę teraz. Taki zwykły. <laughs> Trader Joe's. Żeby tak się obracać. <laughs> O ja, tu są już kasy.
Bo ona cały czas.
<laughs> Normalny sklep spożywczy. Ale fajnie. Ale jakie ilości tych warzyw wszystkiego, nie? Ja. Makaron, no.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only
No to jest normalne, to są takie ceny akurat.
O, kawa.
Organiczne.
Herbata cold brew?
A to jest koncentrat.
O ja.
the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment. 'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but
<laughs> Jakie duże witaminy. Zupki. Masło orzechowe. A co to takiego? Ciemna czekolada, 72%.
O, Wojtek! Chili onion. <laughs> To bardzo lubimy w Anglii, kupujemy tylko innej firmy. O, przyprawy. Trader Joe's musztarda. O, syropy klonowe.
And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way
Maksiu, tu jestem, chodź. Co to takiego? Szoty zdrowe po 2 dolary, 2,5 dolara. Ty wziąłeś to? Będziesz pił? Korzenny napój. Z grzybami? Ojej, z grzybami. Z eliksirem grzybowym. Chodź, Maksia. O, jakie fajne, duże kartony z mlekiem. O, ja bym sobie popróbowała takich serków wiejskich. Ale odjazd. Śmietana kwaśna w jakim opakowaniu fajna. O, serek. Tak jak Philadelphia. O, moje half and half. O ja. Ja zawsze myślałam, że Trader Joe's jest takim droższym sklepem, a on ma naprawdę bardzo dobre ceny. Bardzo dobre. Zobaczcie, bita śmietana kokosowa i zwykła. O ja, śmietanka kokosowa do kawy, ale bym kupiła. Jogurty po 99 centów. A masło po ile mają? Ale to jest te Kerrygold 4,49. Aha, tu mają jeszcze po 4 dolary, ale to zobaczcie. Jest taka duża kostka. Coś tu się dzieje z jajkami w Ameryce. Ptasia grypa, Maciek. I nie mają jajek. W ogóle nie ma jajek w sprzedaży. Pusta półka.
Myślałem, że podrożały.
Nie, no. Pusto, pusto. O ja, co to? O, batonik z masłem orzechowym. Może i balsam do ust kupię.
Mhm.
Chlebek. Chleb 3,50. To by był mój ulubiony sklep, jakbym mieszkała w Ameryce. Tu jeszcze pieczywo. O jacie, a tutaj zobaczcie, jakie wrapy fajne. Sałatka z kurczakiem. Sery. O, jakie tu fajne. Tak jak u nas, nie? Cheese string.
Trzy takie.
Tak, w Los Angeles czystsze sklepy i bogatsze.
No i takie rośliny mieli. Tak przed sklepem stały jakieś warzywa przed sklepem na dworzu.
Mhm. Chipsy, ale jakie wielkie paczki chyba. Ło, o Jezu, jakie wielkie. Zobaczcie. Blue corn tortilla z niebieskiego ziarna. Co wybrałeś? Co masz? Co to jest?
Dark chocolate almond butter pretzel nuggets.
O, nuggets, pretzle nuggetsy z ciemną czekoladą i migdałowym masłem. Mm.
Z Maxem zjemy.
O ja. Guaca salsa. Ale fajne. Avocado masz. Hummus, zobaczcie, jaki fajny. $4 kosztuje. Ja chcę tu zakupy robić. <laughs> Mięska świeże. Jaka kolejka do kasy, o Boże. Co znalazłeś?
Chyba tuńczyk, ale zobacz, jak to różowy i takie jeszcze ma.
Tuńczyk, ale... No, to jest sezam, nie?
Tak nie wygląda na filmiku, ale to jest róż normalny.
To jest różowy, taki różowiutki kolor, no. Tutaj mamy mrożonki. Jakie szerokie te alejki są. Patrz, jakie czekolady tu mają. Ach, to ziemniaki. O, wow. Ja, suszony arbuz.
Arbuz suszony. Ja kupuję sobie.
Bierzesz?
Mhm, tak.
Ojeny, co? Ojeny, krakersy takie śniadaniowe, tak? Kanapkowe. Everything bagels. O ja.
Jakie pierożki? To mówi, co mówiłaś, no.
No. No nie wiem, gdzie są. Takie pierożki chciałam. O tu!
Nie wierzę.
Weź sobie.
Chicken soup dumplings.
Weź sobie trzy.
O jeny, przecież to jest mrożony.
Cztery. No to co? Co się z tym stanie, jak od razu zrobisz, jak wrócisz?
Jeny, to było moim marzeniem spróbować właśnie tych pierożków. Na serio. One są z takim rosołkiem w środku. No.
Ja nie wiem, mama, jak w Anglii sprawdzają, raczej.
Nie, ja się boję. O jeny. Tak chciałam spróbować, ale my chyba nie możemy wwozić mięsa i by mi mogli problem robić na granicy. No nie, ale jeny.
'Cause I'm not the city girl I thought I was.
Tak, Maciek ma rację. Tutaj w tym sklepie jest dużo takich rzeczy, jak my w TK Maxie kupujemy, że sobie chodzimy i wybieramy, nie? Dziwactwa, no. Mamy co nieco w koszyku. Idziemy teraz do kasy, jest straszna kolejka. Patrz, jeszcze jakie siatki mają, po 3,99.
Weź sobie, mama, go.
<laughs> To 3. <laughs> Na sam koniec.
Hello.
Hello.
You need some bags?
Yes, please.
Thank you.
Can we do the ones here separately on the different cards?
Sure.
Thank you. Oh, no, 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 it needs to be separate.
Thank you. No worries.
Zakupy zrobione! <laughs>
Bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm
No dobrze. Wyszliśmy z Trader Joe's. Zakupy bardzo udane. No nie mogłam wszystkiego kupić, co chciałam, bo byśmy nie przewieźli do Anglii.
Kombuchę spróbować?
Idziemy teraz dalej. Idziemy teraz do Central Parku. O, Maciek kupił jedną kombuczę.
Aha.
Pokaż.
Pink Lady Apple.
Pink Lady Apple. O, to są te jabłka, co w Anglii mamy.
Tak.
Pink Lady. A fajna.
No, dobre jest.
O Boże.
O Boże. A tu Wojtek to kupił. Trzymaj.
Ale to jest
Z grzybami.
lakric raczej, nie grzyby.
Lakric? Ja tu nie czuję lakric.
A co to czy?
Korzenie czuć, nie wiem.
Nie, coś innego czuć.
Smak korzeni, nie umiem tego wytłumaczyć, ale czuję korzenie. Tak jak nieraz, nie, ale nieraz jak coś przesadzacie, to taki zapach czujecie korzeni i właśnie to tak smakuje.
A ty jadasz korzenie, że nie? To taki jak lakric mają.
A Maksiu co sobie kupił? Pokaż mamie. O wow, orzechy z mleczną czekoladą i jeszcze w takiej otoczce, tak jak M&M-ki, nie? Muszę podpatrzeć, co Maciek tu jeszcze kupił. Aha, to jest ta kombucha. Tu kupił jeszcze suszonego arbuza. To są te, to ja chyba pokazywałam, nie?
Mhm.
Te czekoladki.
Te trzy paczki, ale to są ziarna nasiona, nie wiadomo, czy to pozwolą.
I tu ziarna nasiona espresso beans. Ale to jest, może to jest tylko aromat espresso.
Nie, to są prawdziwe i te otoczki to są inspirowane różnymi kawami.
Tak?
Mhm. Trzy takie wziąłem sobie.
Ojej. Czyli tak jakby różne smaki kawy będziesz próbował.
Tak. Ja próbowałem już kiedyś takich, ale nigdy smakowych i to będzie niesamowite chyba.
Rozpoczynamy food haul. Trader Joe's food haul.
Pretty girl, I thought I was. No, I'm not.
Będę wyciągała po kolei z torby. Tutaj mam takie suszone i mrożone. Mrożone. No jak to się nazywa? Mrożone i suszone jagody. Mam tutaj takie dwa kartoniki. W jednym mamy bajgle, ale to są takie chrupiące, takie krakersy w kształcie bajgla. I one są z takim serkiem w środku. Z serkiem. A to normalnie na półce może stać, nie musi być w lodówce. I tutaj mam jeszcze przyprawione krakersy. Czosnek, cebula, mak, caraway, co to jest? Nie wiem. I sezam. Mam tutaj dwie butelki herbaty. Jedna to jest organiczna cold brew herbata, czyli taka parzona na zimno, parzona, moczona na zimno i to jest koncentrat, bardzo mało tego się dodaje do wody. I tutaj jeszcze mam przyprawioną spice chai herbatę, też koncentrat, czarna herbata. 4 do 12 kubków herbaty. To chyba w sklepie Wam pokazywałam, że Wojtek kupuje. To jest napój korzenny z eliksirem grzybów. Powyciągam wszystko, będzie mi łatwiej pokazać. I od razu paragon tutaj mam.
Dobra. I tutaj mam taką mieszankę przypraw i można tym posypywać popcorn, warzywa, używać do różnych potraw. I tutaj w środku jest puder z maślanki, kultury maślanki, czosnek, cebula, sól morska, cukier, suszony koperek, czarny pieprz, suszona zielona cebulka, szczypiorek, olej. I mam tutaj jeszcze takiego batonika wysokoproteinowego, masło orzechowe. Mam tutaj balsam do ust Trader Joe's z filtrem 30. Tutaj jest ciekawa herbata i to jest, no właśnie mnie ten składnik zaciekawił i to jest dodatek albo wyciąg ze skorupek ziarna kakaowca. To jest tutaj też ziarno żurawiny, proszek kakaowy, alkaj, roasted carob pods, nie wiem, co to jest, rooibos, czerwona herbata. No, ciekawa. Tutaj mamy też żelki. Jakie ładne. Są takie zęby chyba. Wzięłam też mydełko. I to jest mydełko z lawendą, zobaczcie. I tutaj, co, gdzie ja to czytałam? Potrójnie mielone mydło, 100% czyste warzywa? <laughs> Pure vegetable.
Pokaż.
<laughs> Zobacz, 100% pure vegetable.
Tak.
Wzbogacone masełkiem shea, czyli bardzo zdrowe mydełko.
O. No.
Prawie zjeść można, nie?
Wow.
No Max kupił sobie takie cukierki, coś jak M&M'sy. W środku jest orzech otoczony czekoladą i taką skorupką. I mamy tutaj jeszcze takie suszone fasolki. I to wszystko. I za to wszystko zapłaciłam 43 dolary 71 centów. I jeszcze Max dostał pełno takich naklejek od pana przy kasie. Patrzyłam w środku, czy są jakieś fajne torby, ale nic takiego ciekawego nie było. Nieraz jak, wiecie, widziałam gdzieś jakieś zdjęcia czy coś, to takie fajne. Nieraz Trader Joe's wypuszcza torby. Ja mam jedną. Dostałam od mojej przyjaciółki Marioli. Zostawiła mi w prezencie, jak odwiedziła mnie tutaj właśnie w hotelu i jestem mega szczęśliwa, że ją mam, bo byłam przekonana, że sama sobie taką torbę kupię, a nie miałabym jej. Dziękuję Ci, Mariola, naprawdę. I to było wszystko już w dzisiejszym filmie. W filmie z zakupów Trader Joe's. Jejka. Już się nie mogę doczekać, kiedy wrócę tutaj ponownie. Dzięki, że byliście. Chciałam wam pomachać, ale ciężką torbę trzymam. Wy już ten...
Tu masz napisane kiedyś, jak będę stara, będę patrzyła z powrotem na ten moment jako najszczęśliwszy moment w moim życiu.
Tak? Kiedyś, kiedy będę już stara, spojrzę na ten moment i będę wiedziała, że był to najszczęśliwszy moment w moim życiu. Ojeny, zaraz się wzruszę, popłaczę. Dobra, idziemy dalej. Wy już ten haul widzieliście, bo ja go później dogram i wam go już wcześniej w filmie pokazałam.
My eyes closed. Yeah, my phone, I think I like.